Dzisiaj gościmy w Gębicach, w gminie Czarnków i bardzo serdecznie pragnę powitać gospodarza dzisiejszej uroczystości, wicemarszałka województwa wielkopolskiego, pana Krzysztofa Grabowskiego.
Dziewięć sołectw otrzymało wyróżnienia, dziewięć zostało laureatami konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska, więc oprócz tego, że mają ten tytuł, to mają również nagrodę finansową w wysokości pięciu tysięcy złotych do wykorzystania w sołectwie. To ma zachęcić ich jeszcze bardziej do aktywności, a innym wytyczyć drogę, pokazać, że można osiągać sukces, ale można go osiągnąć pracując w grupie wspólnie dla dobra swoich miejscowości.
Jest to dla nas na pewno niesamowity zaszczyt, że możemy z północnej Wielkopolski gościć wszystkich przedstawicieli Wielkopolskiej Odnowy Wsi. Jesteśmy szczęśliwi, że akurat u nas w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim, w gminie Czarnków, odbywa się w tym roku gala liderów podsumowująca całokształt pracy, wysiłku i działalności wszystkich wolontariuszy, którzy pracują przy tak zwanej Wielkopolskiej Odnowie Wsi. Również marszałek i samorząd województwa wielkopolskiego zaplanowali troszkę atrakcji, czyli mamy występ Gwiazdy Wieczoru, mamy dzisiaj przedstawicieli naszych lokalnych społeczności, mamy przedstawicieli naszego tutaj gminnego zespołu pieśni i tańca, który powołaliśmy w ubiegłym roku do życia, więc same piękne niespodzianki.
Przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, naprawdę mogłabym.
Wielkopolska Odnowa Wsi to przede wszystkim idea, która ma łączyć ludzi. Ma y, łączyć ludzi wokół odnowy, ludzi, którzy tworzą grupy odnowy miejscowości, przygotowują strategie, którzy wiedzą, jak chcą zmieniać rzeczywistość, która ich otacza, y, a my im dajemy instrumenty, żeby to czynili w postaci konkursów i dotacji, i to bardzo konkretnych. W ramach Wielkopolskiej Odnowy Wsi mamy cztery konkursy dotacyjne. Ten, który cieszy się największym zainteresowaniem, a więc konkurs Pięknieje Wielkopolska Wieś, ale również konkurs Odnowa Wsi szansą dla aktywnych sołectw, tak zwany mały konkurs zakupowy, konkurs dla organizacji pozarządowych Nasza Wieś naszą wspólną sprawą i od dwóch lat również Konkurs, który cieszy się olbrzymim zainteresowaniem, a więc Wielkopolska wspiera gospodynie wiejskie. Ale przede wszystkim zależy nam na tym, żeby te oddolne inicjatywy pochodziły od mieszkańców, żeby angażowali się w życie swoich lokalnych społeczności i żeby to oni decydowali o tym, co chcą u siebie zmieniać. To jest y, najważniejsze, najistotniejsze. A dzięki też temu programowi ta aktywność jest bardzo duża, bo dwa tysiące trzysta miejscowości mamy już w tym programie ze stu dziewięćdziesięciu trzech gmin. Przez kilkanaście lat na różnego rodzaju projekty przeznaczyliśmy dziewięćdziesiąt trzy i pół miliona złotych. Ponad cztery tysiące projektów udało się zrealizować, więc to są dane, które w jasny sposób pokazują, że jest sukces tego programu, ale też jesteśmy wzorem do naśladowania, bo na bazie Wielkopolskiej Odnowy Wsi Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi zaproponowało nam, byśmy byli jako Wielkopolska gospodarzem Europejskiego Kongresu Odnowy i Rozwoju Wsi. Ten kongres w ramach polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej odbył się w maju, zgromadził około pięciu tysięcy ludzi, kilkunastu ministrów rolnictwa z Unii Europejskiej, komisarza do spraw rolnictwa i rozwoju obszarów wiejskich, więc nasza Wielkopolska Odnowa Wsi znana jest nie tylko w naszym regionie, nie tylko w Polsce, ale również już w Europie.
Wesołe chłopaki to tańcowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Oj nie, nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie.
Gminy powinny stworzyć swoje strategie odnowy wsi, to od tego musimy zacząć przede wszystkim. Później muszą mieć swój cel, który chcą realizować w danym roku i co jest dla nich najistotniejsze we wsi. No i przede wszystkim społeczność lokalna, żeby była wspólna i mieli wspólne interesy i wspólnie dla siebie, żeby działały.
Jako sołtys jest to moja już druga kadencja i od sześciu lat jako sołectwo Lotyń aktywnie uczestniczymy w programie Wielkopolska Odnowa Wsi. Pozyskiwaliśmy środki już jako i organizacja pozarządowa, ale też z ramienia gminy Okonek na działania inwestycyjne i też te pozainwestycyjne na doposażenia.
Gminy, sołtysi najlepiej wiedzą, na co te pieniądze przeznaczyć, bo nieraz pieniądze można dać do wioski, a nie przeznaczyć na coś takiego, co im się przyda, a oni najlepiej wiedzą, co jest dla nich najlepsze.
Niestety nie mamy jeszcze wyznaczone cele, na które przejdzie ta nagroda. Byliśmy bardzo zaskoczeni i mile oczywiście pozytywnie, że udało nam się wygrać. Razem z Radą Sołecką, z przedstawicielami Koła Gospodyń i z Ochotniczą Strażą Pożarną podejmiemy decyzję, na co przeznaczymy te środki.
O siódmej pięć wstajesz nago już przed lustrem. Woda w łazience ból, ból, radio nastawiasz na full, jesteś u siebie. O siódmej pięć tańczysz czacze tuż przed blokiem. Otwarte okna i drzwi, kto się nie zbudził, nie śpi, jesteś u siebie.
Mamy świetlicę wiejską, Centrum Kultury Luboskiej, na które zostały przeznaczone środki. Tam się spotykają O S P, Młodzieżowa Rada Pożarnicza i mieszkańcy Lubosza. dwudziestego siódmego grudnia zawsze mamy spotkanie gminne na terenie naszego sołectwa. Obchodzimy Powstanie Wielkopolskie.
I tak śpiewałem jej. O, moja droga, ja cię kocham, ale wszyscy means that I love you so.
W ubiegłym roku otrzymaliśmy wyróżnienie, w tym roku już udało nam się zdobyć nagrodę. Aktualnie jesteśmy w trakcie kończenia remontu na sali wiejskiej u nas właśnie w Walkowicach. Myślę, że ta kwota gdzieś wykorzystana zostanie właśnie na doposażenie tej sali.
Ciebie całym sercem.
Wybudowaliśmy takie serce wsi Wersk, piec chlebowy, gdzie spotykamy się, pieczemy wspólnie chleb, pizzę, więc to jest taki strzał w dziesiątkę, tegoroczna inwestycja.
Wszyscy! O! Karolino, Karolino, słodka Karolino,
o Karolino,
roześmiana, stracona, zwariowana dla mnie znów. O Karolino,
Karolino.
Przede wszystkim, aby we wsi się coś działo, potrzeba y, mieszkańców, który, którzy chcą pomagać, chcą coś robić. I między innymi my jesteśmy takim sołectwem, które właśnie zaczęło działać od zeszłego roku tak porządnie. Gminny turniej organizujemy w piłkę siatkową i właśnie to na moje przyciąga młodych. Dzięki temu ludzie chcą przychodzić pomagać i myślę, że przez to nie będą uciekać od nas.
Wiem, morgi Słońca. Ale chcę widzieć wszystkie rączki. Wszystkie, come on. Na nim pomarańczy gaj. Wow. Tam już bez końca. Śpiewać możesz, baju, baj. No pięknie tam,
Chciałem podziękować bardzo tym ludziom, którzy się angażują naprawdę, kołu gospodyń wiejskich w Dębnie Zapominajki, którzy też się bardzo mocno angażują. Dużo pracy robimy społecznie sami. Jesteśmy w trakcie budowy placu zabaw. U nas robiliśmy sami chodniki, ogrodzenie sami z pieniędzy sołeckich. No te pieniądze też nam się przydadzą na pewno na plac, który będziemy chcieli przeznaczyć. No na pewno dużo nas pomoże, bo jak już mówimy, jesteśmy w trakcie tego placu, dużo nam to pomoże. No i cieszymy się bardzo i myślę, że mieszkańcy też będą zadowoleni z tego, że dostaliśmy taką nagrodę.
Baju, baju, baj. Baju, baj.
W zasadzie urodziłem się na wsi, wychowałem się na wsi, jestem mieszkańcem tej gminy i zachęcam przede wszystkim wszystkie te samorządy, wszystkie te sołectwa, które jeszcze nie przystąpiły do tej pory do tego pięknego programu, aby naprawdę przyjrzały się, przemyślały, bo warto uczestniczyć w tym pięknym przedsięwzięciu, jakim jest Wielkopolska Odnowa Wsi.
Baju, baju, baj. Yeah. Baju, baj. Yeah. Baju, baju, baj. Baju, baj. I na koniec. Baju, baju. Wszystkie ręce, wszystkie ręce. Jesteście boscy.